<clears throat> W ogóle teraz się skapłem, że na tym filmiku mówię do was, a wy nie słyszycie. Dobra, ale to nie jest ważne. <clears throat> Więc podlatujemy na tą górkę i tutaj dokładnie jest trzecia raca, czy no raca. Dokładnie tutaj też się znajduje, w tym oto miejscu. Macie to na mapie zaznaczone, więc to raczej nie będzie problem. Wystrzeliwujemy i gotowe. Ostatnia misja od Ariany zrobiona. No, nara.